Podzielę się, podzielę się z Wami bardzo fajnym tipem. Bierzcie jak swoje. Myślę, że to ma bardzo duży sens, jeśli na przykład tworzycie treści mm, dla polskich odbiorców, ale chcielibyście zaangażować w te treści kogoś e, z innym językiem. E, nagrywałem z klientem przez dwa dni. Materiały wszystkie mamy po włosku i po angielsku, więc przeważa ten język angielski e, i wyjścia są, jest, jest kilka wyjść, powiedzmy trzy. Pierwsze wyjście jest takie, że puszczamy po prostu jak jest, e, biorąc pod uwagę e, fakt, że w większości tych odbiorców może nie gadać płynnie po, po angielsku, przez co nie, będzie, nie będą chcieli tego oglądać. Więc jest poziom wyżej, e, mogą dostać napisy do tych filmów, tylko dobrze trzeba sobie zdać sprawę z tego, że większość odbiorców jest leniwa i my jako ludzie jesteśmy leniwi, więc im coś jest bardziej przystępne, łatwe, to tym chętniej z tym działamy. Dlatego jeśli macie taką sytuację, nie zastanawiajcie się, ja w tym, w tej sytuacji zrobię dokładnie to samo. Puszczamy po angielsku, nakładamy na tego, na to polskiego lektora, żeby wszyscy mogli sobie po prostu słuchać tego i myślę, że dzięki temu będziemy mieli jak najwięcej zainteresowanych. Pozdrawiam.